Drastyczne głodówki na odchudzanie, czy warto? Zapraszam do oglądania tego odcinka. Cześć, to dr Kuba. Witam Cię na kanale dr Kuba Odchudza. Opowiem Ci dziś o odchudzaniu inaczej. Dziś porozmawiamy o tym, czy drastyczna głodówka to dobry sposób na odchudzanie. Założę się, że często słyszycie to stwierdzenie z ust swoich znajomych. Czy jednak jest prawdziwe? Myślę, że warto o tym porozmawiać i dowiedzieć się, jak jest naprawdę. Chyba każdy z nas słyszał o cudownym, oczyszczającym i redukującym zbędne kilogramy efekcie kilkudniowej głodówki. Być może próbujesz tej metody, aby zrzucić przysłowiową oponkę. Może nawet uda Ci się zagryźć zęby i wytrzymasz 10 dni bez jedzenia, przyjmując tylko płyny. Efekt oczywiście pojawia się, a Ty z radością liczysz utracone kilogramy. Być może wydaje Ci się, że to świetny i skuteczny sposób zrzucenia wagi, który dodatkowo podkreśla silny charakter osoby go stosującej. Czy jest to naprawdę dobra metoda do walki z nadwagą i otyłością? Zanim jednak odpowiem Ci na to pytanie, mam do Ciebie prośbę, tradycyjnie. Jeśli spodoba Ci się film, zainteresują Cię tematy, które poruszam, możesz oczywiście kanał zalajkować, ręka w górę z uniesionym kciukiem, możesz go zasubskrybować, do czego zawsze Was gorąco zachęcam. A teraz wracam do tematu. Uważam, że całkowita głodówka jest nieracjonalną i groźną dla zdrowia metodą odchudzania. Zdrowa dieta powinna zapewnić 50-65% węglowodanów, 10-15% białka i 25-30% tłuszczów dziennego zapotrzebowania energetycznego. Nagły brak dostarczania energii, glukozy z pokarmem, powoduje, że organizm zaczyna wykorzystywać energię zgromadzoną w postaci glikogenu w wątrobie i mięśniach oraz w postaci aminokwasów, głównie alaniny. I w pierwszej dobie głodówki zachodząca glikogenoliza, która polega na przemianie glikogenu w glukozę, doprowadza do całkowitego zużycia zapasu glikogenu. Po tym czasie energia zaczyna być dostarczana z przemian tłuszczów i białek. Dochodzi więc do lipolizy, w wyniku której powstają wolne kwasy tłuszczowe oraz ketony, będące zastępczą formą energii dla wszystkich tkanek. I powstające ciała ketonowe w organizmie powodują kwasicę ketonową, działającą toksycznie na wszystkie tkanki. Stosowanie długotrwałej głodówki u osób z nadwagą lub z otyłością może nasilać występujące u nich często stłuszczenie wątroby. Więc aby uzyskać energię, oprócz rozkładu tłuszczów, organizm przestawia się też na wytwarzanie glukozy z aminokwasów. Dochodzi więc do rozpadu białek. Powoduje to redukcję masy mięśniowej zarówno mięśni szkieletowych, w tym serca, a także mięśni gładkich, które budują struktury wszystkich naszych narządów. Gdy siła mięśni słabnie, dochodzi do zmniejszenia się wentylacji oddechowej, zaburzenia trawienia, wchłaniania oraz osłabienia pasażu jelitowego, co prowadzi często do zaparć. Ponadto częste powtarzanie całkowitych głodówek może powodować niedobory witamin, a także zmieniać stężenie potasu we krwi.
Podczas krótkotrwałych głodówek może nastąpić jego spadek, zaś gdy głodówka trwa dłużej, dochodzi do uwalniania potasu z rozpadających się komórek mięśniowych. Jeden i drugi stan działa niekorzystnie na układ krążenia i serce. Stosowanie głodówek, by zrzucić zbędne kilogramy, daje szybki, choć nieznaczny efekt, który dodatkowo jest nietrwały. Zazwyczaj po zakończeniu głodówki dochodzi do efektu jojo i przybierania na wadze większego niż przed jej rozpoczęciem. A dzieje się tak dlatego, że organizm pozbawiony energii dostarczony jest pożywieniem spowalnia procesy metaboliczne i zaczyna magazynować energię w postaci tkanki tłuszczowej. Przyczyną tego zjawiska jest brak, czy głodówka całkowita lub znaczny niedobór, głodówka restrykcyjna, wydzielania hormonów sytości. W normalnych warunkach są one wydzielane w odpowiedzi na białko i tłuszcz w spożywanej diecie, co powoduje, że przestajemy być głodni. Gdy nie dostarczamy tych substancji, dochodzi do braku odczuwania sytości i wzrasta potrzeba jedzenia. Ponieważ w wyniku niedostarczenia kalorii metabolizm zwalnia i wzrasta uczucie głodu, to w momencie zakończenia głodówki dochodzi do wzmożonego odkładania się dostarczonych kalorii w postaci tkanki tłuszczowej i tycia. Dzieje się tak dlatego, że zwolniony metabolizm w wyniku stosowanej dotychczas głodówki nie jest w stanie natychmiast zaadaptować się do kolejnej zmiany i potrzebuje czasu, a to może zabrać nawet rok. Głodówki całkowite lub znacznie redukujące ilość kalorii nie powinny być stosowane jako metoda leczenia nadwagi czy otyłości. Drastyczne odcięcie kalorii to jedna z najmniej skutecznych form odchudzania, która oprócz wywołania efektu jojo może też spowodować poważne konsekwencje zdrowotne. To wszystko na dziś. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam do oglądania mojego kanału i zachęcam do kliknięcia w dzwoneczek w ramach przypomnień do udostępniania tych materiałów. Napisz w komentarzu o swoich doświadczeniach, zadawajcie mi pytania. Na kilka z nich postaram się odpowiedzieć w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia wkrótce. Odchudzaj się z głową.